Salam masala. Witam. Okiem Mareckiego. Witam bardzo serdecznie. Co ja mogę powiedzieć, to powiem. Na dzień dzisiejszy ludzie, którzy myślą, że myślą, to myślą, że są lepsi od myślących. Ja tam nie wiem, jak może ktoś myśleć, że będą afery myślące. Ja po prostu nawet się wychyliłem, że tam z paroma murzynami jakby człowiek mieszkał. To była prawda. Już tam kiedyś wspomniałem, że tam się trochę mieszka z dużymi ludźmi. Ale ja nie rozumiem, że wy rozumiecie, że ja nie rozumiem, że ktokolwiek rozumie, że w ogóle ktokolwiek jest zrozumiały, że jak ktoś coś powie, później się będzie napinał, a jak ktoś coś nie powie, to nie ma na co się napinać. Ludzie, zrozumcie, że jak ktoś myśli, co nie myśli, że myśli. Także moim okiem Mareckiego myślenie się kojarzy z kojarzeniem, kojarzenie się skojarzy z myśleniem. Także ja nie wiem, kto myśli, że nie myśli. Dziękuję, do widzenia.